Czas na ostatni w tym roku magazyn C L J. dziesiątego grudnia odbył się ostatni mecz tej rundy, więc czas sprawdzić, kto spędzi zimową przerwę w dobrych nastrojach, a kto niekoniecznie. Najpierw teren jednej z rewelacji jesieni. Beniaminek Raków Częstochowa grał z Jagiellonią i szybko pokazał, że jest zainteresowany trzema punktami. Wynik meczu po indywidualnej akcji otworzył Kamil Kanior, a po przerwie swoje trafienie dorzucił też Łukasz Makarski. Jagiellonia złapała kontakt dopiero w końcówce po trafieniu Mateusza Kowalskiego, ale powalczyć o choćby jeden punkt już się nie udało. W meczu Gwarka z Legią również nie było niespodzianki. Goście ze stolicy wygrali pewnie dwa do zera, a na listę strzelców wpisali się Wiktor Kamiński, a także Dawid Niedźwiecki. Gwarek przezimuje więc na samym dnie ligowej tabeli. Piłkarze Polonii Warszawa mieli coś do udowodnienia w meczu z Lechem Poznań, z którym w pierwszej rundzie przegrali jeden do siedmiu. W Warszawie prowadzenie Lechowi dał po przerwie Kasper Sommerfeld, ale niedługo potem wyrównał dość nietypowym strzałem głową Kacper Włoch. W siedemdziesiątej piątej minucie rzut rożny dla Polonii, po którym w zamieszaniu piłkę do siatki kieruje Franciszek Antkiewicz. Warto wspomnieć jeszcze, że w tym meczu piłkarze Lecha zmarnowali dwa rzuty karne, no i w efekcie ze stolicy wracali bez punktów. Po przełamaniu w meczu z Pogonią, Cracovia szukała kolejnych punktów w meczu z Górnikiem. Na przerwę piłkarze Pasów schodzili z prowadzeniem po golu Przemysława Kapka, a niedługo po zmianie stron ten rezultat poprawili. Zrobił to konkretnie Maciej Mrozik. W osiemdziesiątej czwartej minucie Mikołaj Mekler strzałem głową przedłużył jeszcze nadzieję Górnika na chociaż remis, ale punkty zostały ostatecznie w Małopolsce. Biorąc pod uwagę przebieg rundy jesiennej, w meczu Pogoni z Arką faworytami byli piłkarze z Gdyni, którzy rzeczywiście szybko postanowili to potwierdzić. W piętnastej minucie Marcel Predenkiewicz trafił na jeden zero, a dziesięć minut później poprawił reprezentant Polski do lat siedemnastu Jakub Staniszewski, choć tego gola gospodarze nie uwiecznili. Gdy w sześćdziesiątej minucie na trzy do zera trafił Kacper Kroczyński, stało się jasne, że Arka zgarnie pełną pulę i nie zmieniła tego nawet honorowa bramka Jędrzeja Górala. Mistrz Polski kończy więc rok niebezpiecznie blisko strefy spadkowej. Derby Dolnego Śląska pomiędzy Zagłębiem i Śląskiem Wrocław, które pokazywaliśmy na naszym kanale na żywo, rozstrzygnął jeden gol, zdobyty w siedemdziesiątej drugiej minucie przez Mateusza Chmarka. Zagłębie drugi raz w tym sezonie górą w derbach. Rewanżu za domową porażkę z drugiej kolejki szukała natomiast w meczu ze Stalą Rzeszów Wisła Kraków. W trzynastej minucie debiutanckie trafienie w C L J U osiemnaście kolejnego młodzieżowego reprezentanta Kaspra Przybyłki, a w pierwszym kwadransie drugiej połowy dwa gole od siebie dorzucił jeszcze Kacper Chełmecki, najpierw z gry, a potem z rzutu karnego. Gospodarzy stać było na tylko jedną bramkę. Zdobył ją z jedenastu metrów Kacper Paśko, ustalając wynik tego meczu na jeden do trzech. A zmagania w siedemnastej kolejce zakończyliśmy meczem Warty z U K S-em S M S-em Łódź. W starciu tych ekip ze strefy spadkowej padł remis jeden do jednego. Dla gości trafił Filip Kępisty, ale na dwadzieścia minut przed końcem meczu wyrównał Jakub Nęcka. Żaden z zespołów nie wydostanie się więc ze strefy spadkowej.
Przed nami natomiast jeszcze dwa mecze zaległe. W starciu Legii ze Stalą Rzeszów gospodarze prowadzili po trafieniu Wiktora Kamińskiego, ale najważniejszy w tym spotkaniu był fragment między sześćdziesiątą pierwszą a sześćdziesiątą ósmą minutą. Wtedy to kolejno Jordan Majchrzak, raz jeszcze, tym razem po skutecznym pressingu Kamiński, a wreszcie Kacper Wnorowski po centrze z narożnika. Ich trafienia sprawiły, że Legia wygrała ten mecz w stosunku cztery do zera. Granie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zakończyliśmy natomiast meczem Jagiellonii z Lechem. Zaczęło się w Białymstoku od trafienia Damiana Kołtańskiego z czternastej minuty, na które jednak już sto dwadzieścia sekund później odpowiedział Oliwier Wojciechowski. Błyskawiczna reakcja gospodarzy, no ale przed przerwą jeszcze jedna bramka zdobyta przez Lecha, konkretnie przez Huberta Szulca, więc bliżej zgarnięcia pełnej puli goście. Początek drugiej części to jednak atak Jagiellonii. W pięćdziesiątej czwartej minucie wychodzącego bramkarza uprzedził Radosław Zyśk i gospodarze po raz drugi odrobili stratę. Trzeci raz jednak ta sztuka już się nie udała. Na kolejną bramkę Kołtańskiego Jagiellonia już nie odpowiedziała, a ten rok zwycięstwem zakończył Lech. Popatrzmy zatem na komplet wyników ostatniej kolejki. Tym razem obeszło się bez wysokich rezultatów. Najwięcej, bo po trzy gole zdobyli piłkarze Arki i Wisły. Tak prezentuje się natomiast tabela, która nie zmieni się aż do marca. W fotelu lidera przezimuje Cracovia, choć trzydzieści jeden punktów ma też Zagłębie i Arka. Punkt mniej na koncie Legii, która w dodatku ma jeszcze do rozegrania zaległy mecz z Rakowem. Tylko trzy punkty dzielą więc lidera od ósmej w tabeli Polonii, która przecież te punkty straciła ze względu na walkowera. Najbliżej wydostania się ze strefy spadkowej U K S, S M S i Warta, które do Stali tracą kolejno jeden i dwa punkty. To już ranking strzelców, gdzie na czele utrzymuje się Jakub Lutostański, autor piętnastu goli dla Jagiellonii. trzynaście bramek Musika i Wełniaka, natomiast gole numer dziesięć i jedenaście dołożył w tej kolejce Kacper Chełmecki. A z zimowego snu piłkarze C L J wybudzą się w pierwszy weekend marca. Patrząc z perspektywy tabeli, hitem osiemnastej kolejki będzie starcie Arki z Cracovią, ale interesująco zapowiada się też kilka innych spotkań na czele z derbami stolicy. Do usłyszenia na wiosnę.